Cześć moi przyjaciele! Dzisiaj porozmawiamy o temacie, co do którego wielu mężczyzn ma wątpliwości, ale niewielu ma odwagę zapytać, jak zachować zdrowie seksualne po 60. roku życia. To zupełnie naturalny i ważny temat dla jakości życia. Podzielę się informacjami naukowymi na temat tego, jak dieta, nawodnienie i niektóre zdrowe nawyki mogą przyczynić się do poprawy krążenia krwi i ogólnego samopoczucia, które są bezpośrednio związane ze zdrowiem seksualnym. Zostańcie ze mną do końca, ponieważ podam praktyczne i oparte na dowodach wskazówki. Po pierwsze, ważne jest, aby zrozumieć, że zmiany w funkcjach seksualnych są całkowicie normalne wraz z wiekiem. Badania pokazują, że około 40% mężczyzn w wieku 40 lat i 70% mężczyzn w wieku 70 lat doświadcza pewnego stopnia zaburzeń erekcji. Dzieje się tak, ponieważ wraz z wiekiem nasze naczynia krwionośne mogą stać się mniej elastyczne, produkcja testosteronu naturalnie spada, a schorzenia takie jak cukrzyca, wysokie ciśnienie krwi i problemy sercowo-naczyniowe stają się bardziej powszechne. Wszystkie te problemy wpływają na krążenie krwi, które jest niezbędne do funkcji seksualnych. Dobrą wiadomością jest to, że zmiany stylu życia, w tym dieta, mogą mieć znaczący wpływ. Przyjrzyjmy się temu razem. Zanim przejdziemy do konkretnych produktów spożywczych, ważne jest, aby zrozumieć, że zdrowie seksualne jest ściśle powiązane ze zdrowiem układu krążenia. To, co jest dobre dla serca, jest ogólnie dobre również dla funkcji seksualnych. Erekcje zależą od prawidłowego przepływu krwi, a wszystko, co poprawia krążenie, może mieć pozytywny wpływ. Składniki odżywcze, takie jak azotany, flawonoidy, przeciwutleniacze i niektóre witaminy, mogą pomóc rozluźnić naczynia krwionośne i poprawić przepływ krwi. Produkty spożywcze i napoje wspomagające krążenie krwi, sok z granatów. Sok z granatów jest bogaty w przeciwutleniacze, zwłaszcza antocyjany i kwas elagowy. Badania naukowe pokazują, że regularne spożywanie soku z granatów może poprawić funkcję śródbłonka, czyli zdolność naczyń krwionośnych do prawidłowego rozszerzania się.
Badanie opublikowane w International Journal of Impotence Research wykazało obiecujące wyniki przy codziennym spożywaniu soku z granatów. Proste przygotowanie. Wymieszaj 200 ml czystego soku z granatów, bez dodatku cukru, z niewielką ilością wody. Pij najlepiej rano, na pusty żołądek. Sok z arbuza. Arbuz jest naturalnym źródłem cytruliny, aminokwasu, który organizm przekształca w argininę, co z kolei pomaga w produkcji tlenku azotu. Tlenek azotu rozluźnia naczynia krwionośne, poprawiając krążenie. Przygotowanie. Zmiksuj świeże kawałki arbuza w blenderze i natychmiast spożyj. Unikaj dodawania cukru. Zielona herbata, bogata w katechiny, zwłaszcza EGCG, galusan epigalokatechiny. Zielona herbata może poprawić funkcjonowanie śródbłonka i ma właściwości przeciwzapalne. Przygotowanie. Pozostaw wodę do lekkiego ostygnięcia po zagotowaniu, około 80 stopni Celsjusza, przed dodaniem zielonej herbaty. Pozostaw do zaparzenia na 3 do 4 minut. Inne pokarmy ważne dla zdrowia seksualnego: orzechy włoskie, bogate w argininę, cynk i witaminę E. Cynk jest szczególnie ważny dla produkcji testosteronu. Ryby omega-3, łosoś, sardynki i tuńczyk pomagają zachować elastyczność tętnic i zmniejszyć stan zapalny. Gorzka czekolada, 70% kakao lub więcej, zawiera flawonoidy, które mogą poprawić krążenie krwi. Czosnek. Allicyna w czosnku może pomóc utrzymać zdrowe ciśnienie krwi i poprawić przepływ krwi. Nawyki związane ze stylem życia, które uzupełniają Twoją dietę: regularne ćwiczenia. Umiarkowana aktywność fizyczna, taka jak chodzenie przez 30 minut dziennie, znacznie poprawia krążenie krwi. Korzystne mogą być również określone ćwiczenia mięśni DNA miednicy. Radzenie sobie ze stresem. Przewlekły stres zwiększa poziom kortyzolu, co może zakłócać produkcję testosteronu. Ważne są techniki relaksacyjne, medytacja lub przyjemne hobby. Jakościowy sen. Podczas głębokiego snu organizm produkuje większość testosteronu. Niezbędne jest spanie przez 7 do 8 godzin na dobę. Odpowiednie nawodnienie.
Odwodnienie może wpływać na objętość krwi, a w konsekwencji na krążenie. Oto praktyczny przepis, który łączy kilka korzystnych składników. Składniki: 200 ml czystego soku z granatów, jedna szklanka posiekanego arbuza, jedna łyżka pokruszonych orzechów włoskich, jedna łyżeczka miodu, opcjonalnie, lód do smaku. Przygotowanie. Zmiksuj wszystkie składniki w blenderze do uzyskania gładkiej konsystencji. Spożywaj natychmiast po przygotowaniu, najlepiej rano. Czynniki ryzyka, których należy unikać. Nadmierne spożycie alkoholu, chociaż umiarkowana ilość czerwonego wina może mieć korzystny wpływ na układ sercowo-naczyniowy, nadmierne spożycie alkoholu upośledza funkcje seksualne. Palenie. Papierosy są jednym z największych wrogów krążenia krwi i mogą powodować trwałe uszkodzenia naczyń krwionośnych. Siedzący tryb życia, brak ćwiczeń przyczynia się do problemów z krążeniem i obniżonego poziomu testosteronu. Nadmierny stres. Oprócz wpływu na hormony, stres może powodować napięcie mięśni, które zakłóca funkcje seksualne. Ważne jest, aby zrozumieć, że chociaż zmiana stylu życia może znacznie pomóc, uporczywe problemy z funkcjami seksualnymi mogą wskazywać na poważniejsze problemy zdrowotne, takie jak problemy sercowo-naczyniowe, cukrzyca, problemy hormonalne, skutki uboczne leków, problemy psychologiczne. Urolog lub geriatra mogą właściwie ocenić sytuację i w razie potrzeby przepisać określone metody leczenia, które są bezpieczne i skuteczne. Leki i interakcje. Jeśli przyjmujesz już leki na ciśnienie krwi, cukrzycę lub problemy z sercem, ważne jest, aby porozmawiać z lekarzem przed wprowadzeniem jakichkolwiek istotnych zmian w diecie. Niektóre pokarmy mogą wchodzić w interakcję z lekami. Na przykład, jeśli przyjmujesz leki rozrzedzające krew, spożywanie zbyt wielu pokarmów bogatych w witaminę K może mieć wpływ na Twoje leki. Realistyczne oczekiwania. Ważne jest, aby mieć realistyczne oczekiwania. Zmiany w diecie i stylu życia mogą przynieść korzyści, ale rezultaty różnią się w zależności od osoby i zwykle potrzeba kilku tygodni, aby je zauważyć. Celem nie jest poszukiwanie cudownego rozwiązania, ale raczej poprawa ogólnego stanu zdrowia, co może naturalnie przełożyć się na lepszą funkcję seksualną i ogólną jakość życia.
Rola partnera zdrowie seksualne to nie tylko kwestia fizyczna, ale także emocjonalna i relacyjna. Kluczowe są otwarta komunikacja z partnerem, redukcja lęku przed występem i skupienie się na dobrym samopoczuciu stawów. Moi przyjaciele, chcę podkreślić, że dbanie o zdrowie seksualne to dbanie o ogólne zdrowie. Produkty spożywcze i nawyki, o których dziś rozmawialiśmy, korzystnie wpływają nie tylko na funkcje seksualne, ale także na serce, mózg i całe ciało. Pamiętaj, że starzenie się nie oznacza rezygnacji z intymności i przyjemności. Dzięki odpowiednim informacjom, zdrowym nawykom i nadzorowi medycznemu, w razie potrzeby możliwe jest utrzymanie satysfakcjonującego życia seksualnego w każdym wieku. Jeśli ta treść była dla Ciebie przydatna, zostaw lajka i udostępnij ją innym mężczyznom, którzy mogą skorzystać z tych informacji. Twoje lajki motywują mnie do dalszego tworzenia wysokiej jakości treści. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych wskazówek dotyczących zdrowia mężczyzn. I napisz w komentarzach, czy już znałeś korzyści tych produktów spożywczych dla krążenia? Która wskazówka wydała Ci się najciekawsza? Pamiętaj, Twoje zdrowie i dobre samopoczucie są priorytetem. Nie wahaj się szukać pomocy medycznej, gdy jest to konieczne. Do następnego filmu i dbaj o siebie.